Witam, test przyczepy Bailey Ranger GT. Przyczepa wyposażona jest w przednie łóżko rozkładane, kuchnię, tylną część, w której mamy sypialnię i toaletę. Przejdziemy najpierw do kuchni. Jak widzimy, 4 palniczki gazowe działają. Poniżej mamy grill, również działa, i także piekarnik. Obok mamy zlew, woda ciepła, woda zimna. Poniżej lodówka, która jest teraz załączona na prąd, czyli na 230. Pokażę zmrożenie. Przepraszam. Minus 16,7. I teraz mamy tak. Poprawimy obraz. Teraz widzimy, właśnie chodzi na 230. Tutaj mamy na podtrzymanie podczas jazdy. Tu jest 230 i tu mamy na gaz. Jeśli chcieli odpalić ją na gaz, tu mamy iskrownik, wciskamy iskrownik. Pokrętło mniej więcej w tej pozycji. Spróbuję to pokazać. To będzie mi ciężko, ale muszę niestety przytrzymać. To ja odpalę. Pozwolę sobie odpalić, bo... No właśnie, jak widzimy, wskaźnik poszedł na zielono. Musimy chwilkę przytrzymać. Spróbuję to zrobić drugą ręką. O! Jest na zielonym. Także chwilę trzeba przytrzymać i gaz będzie działał. Czyli załączamy na gaz iskrownik jedną ręką i przytrzymujemy to pokrętło mniej więcej w tej pozycji, żeby gaz działał. Przejdziemy dalej. Tutaj mamy boiler trumę gazową. Wystarczy tylko przekręcić. Ustawiam temperaturę.
Także ten boiler jest na 230 po włączeniu tego przycisku. Po drugiej stronie mamy zabezpieczenia na 12 i 230 V. Powyżej tak zwany panel sterowania, czyli światło, zewnętrzne światło, zasilacz i włącznik pompy. Tutaj jeszcze mamy światełko. O, działa. Radyjko, jak widać, działa. Przejdziemy na drugą stronę, gdzie mamy piecyk gazowo-elektryczny. Żeby załączyć na gaz, wciskamy mniej więcej na trójce iskrownik. Jak widzimy, działa, to zwiększę moc. Chodzi. Mamy rozprowadzenie manualne i automatyczne. Ten piecyk również jest na 230, jak wspomniałem. Załączamy ten przycisk i pokrętło 500, 1000 lub 2000 W. Tu jeszcze światełko jedno. Przejdziemy dalej. Łóżko sypialniane duże. Obok jest umywalka. Woda ciepła, jak i również woda zimna działa. Przechodzimy do toalety, w której mamy kibelek ze spłuczką automatyczną. Jak słychać, działa. I tu mamy prysznic. Woda ciepła i woda zimna, przepraszam. Oświetlenie również działa. Jeszcze pokażę przyczepę, jak wygląda z pozycji sypialni. Dziękuję bardzo.